Cześć, ja jestem Dominik, a dzisiaj sobie zagramy w G T A pięć online. Pierwsze co, to zamówię sobie czołg, po to, żeby ten odcinek nie był mega nudny, tylko w-, żeby w nim coś się działo. Przełączę sobie kamerkę na inną. Teraz trzeba zadzwonić do, do Pegasusa
Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management.
i trzeba zamówić czołg.
How can I help? Thank you, sir. Your specialist vehicle is now ready for you at our nearest pickup station.
Teraz nie będę oczywiście szedł aż przez taki długi dystans, a więc trzeba znaleźć jakiś odpowiedni pojazd. Myślę, że ten będzie ok. Na szczęście sobie kupiłem dom obok plaży, więc szybko dojechałem. Przepraszam, ale nie umiem kierować. Po prostu lepiej by było, żebym wyszedł z tego pojazdu. I tutaj jest mój czołg. Ja go ku-, zakupiłem za półtora miliona złotych. Przełączę sobie kamerkę, bo na tej wolę grać i, i zrobię piekło na tej plaży. Bu! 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 Nie, nie chcę rozmawiać. No nie, on jest niezniszczalny. Jak go wysadzić?
No i już tutaj przyjeżdża policja i trzeba rozwalić. Teraz sobie pojadę na lotnisko. Najgorsze jest w G T A pięć, moim zdaniem, że ta policja, jak ma się czołg, to ona normalnie wjeżdża pod czołg i potem wybucha i niszczy czołg. I to jest najgorsze. Samochody dwa naraz. Haha. Ale skoczyłem. Ojć. Nie. Troszkę jest do tego miejsca kilometrów, bo aż dwa. A czołg mi się już dymi, więc tak nie za ciekawie. I teraz W. Ojć. O nie. O nie. No i już raczej nie dojadę na lotnisko.
A więc w tym odcinku to mi się nie udało, ale może w następnym porobię coś innego niż jeżdżenie czołgiem. Oczywiście jeśli ch-, jeśli wam się ten odcinek podobał, możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować i zostawić dzwoneczek, żeby nie przegapić nowych filmów. A więc to będzie na tyle. Piszcie w komentarzach, co bym mógł na następny raz zrobić w tej grze, czyli w G T A pięć. Oczywiście, jeśli to wam się podoba, bo jeśli nie, to przestanę to nagrywać. A więc do następnego odcinka. Pa, pa!